Tyle czasu ma zazwyczaj rekruter, aby zapoznać się z Twoim CV. Dlatego pisząc życiorys, warto pamiętać o 5 podstawowych zasadach. Pisz w odpowiedzi na konkretną ofertę pracy. Najważniejsza reguła. CV musi być dostosowane do konkretnej firmy, konkretnego stanowiska i ogłoszenia. Inaczej Twój życiorys zginie w tłumie. Wybierz najważniejsze informacje. Dobre CV ma nie więcej niż 2 strony, dlatego zawrzyj w nim tylko kluczowe fakty. Pamiętaj o danych, takich jak numer kontaktowy czy mail. Jednak stan cywilny, datę urodzenia czy liczbę zwierząt możesz sobie podarować. Ostatnie doświadczenia wpisuj na początku. Na te sprzed kilku lat możesz nie mieć już miejsca. CV powinno być krótkie, ale bez przesady. Specjalista do spraw klienta to pojemne określenie. Napisz w 2 zdaniach, jaki był zakres Twoich obowiązków. Chwal się wynikami, osiągnięciami, liczbami. Przedstaw siebie w dobrym świetle. Umieść w CV profil zawodowy. To podsumowanie Twojej kandydatury. Profil także musi być dobrany do firmy i stanowiska. Opis Twoich doświadczeń musi być konkretny i rzeczowy. Nie pisz, że zdarzyło Ci się zastępować koleżankę w kadrach, jeśli Twoim głównym zadaniem był kontakt z klientem. Zainteresowania? Nie zmyślaj miłości do sportów ekstremalnych, jeśli najbardziej lubisz czytać. Podaj za to ulubiony gatunek. Nie kłam. To generalna zasada pisania CV. Jeśli zmyślony element wyjdzie na jaw, przepadasz. Szyj na miarę. Zanim zaczniesz pisać CV, postaw się w sytuacji pracodawcy. Zastanów się, jakie cechy i doświadczenia będą na tym stanowisku pożądane. A teraz podkreśl je w swoim CV. Wybieraj fakty, które mogą okazać się interesujące dla pracodawcy. Jeśli będziesz zajmować się obsługą reklamacji, podkreśl doświadczenia w kontaktach z trudnym klientem. Niekoniecznie wspominaj na przykład o znajomości programów graficznych. Co z kreatywnym CV w formie wideo czy infografiki? Jeśli nowa praca będzie wymagała od Ciebie pokładów kreatywności, warto zaszaleć. Odjechanego graficznie CV nie polecamy natomiast osobom aplikującym do działów finansowych. Trzymaj formę. Twoje CV nie może odstraszyć rekrutera. Życiorys powinien być możliwie krótki, przejrzysty i uporządkowany, aby rekruter mógł łatwo wyłapać kluczowe informacje. Wyeksponuj je. Stosuj pogrubienia albo podkreślenia. Używaj wypunktowań, które sprawiają, że CV łatwo się czyta. CV powinno wyglądać profesjonalnie. Nie używaj więc komiksowej czcionki. Jeśli nie jesteś mistrzem ortografii, poproś kogoś o korektę. Czy musimy dodawać, że zdjęcie z wakacyjnej imprezy jest nie na miejscu? Nawet jeśli masz już pracę, nie zapominaj o swoim CV. Uzupełniaj je na bieżąco o nowe osiągnięcia i doświadczenia. Nie wiadomo, kiedy telefon zadzwoni znowu.